Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj rzeka Bug, feder. Zobaczmy, co tu będzie się dzisiaj działo. Duża woda, jeszcze rozlana, ale tutaj czasami brały fajne ryby o tej porze roku. Konkretnie leszcze, krąpie i tak zwane sapy, czyli rozpióry, mówiąc to inaczej. Także grunt, ołów będziemy rzucać gdzieś tam. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i życzcie mi powodzenia. A więc zaczynamy. Na początek pokażę Wam zestaw. Jest to ciężarek ołowiu czterdzieści gram, stoperki cztery na stałej żyłce. Jak wiecie, nie używam przyponów. Haczyk numer osiem, żyłka zero dwadzieścia dwa, feder do stu dwudziestu gram, Dedicate od Genloga i kołowrotek również od Genloga. Także taki oto zestaw. Tutaj grzebiemy w naszych skarbnicach i bierzemy kukurydzę. Tutaj mam w pudełku czerwony robak i biały robak. Przynęty na dzisiaj. Na pierwszym federku założymy czerwonego robaka i białego robaka. Jak będą ryby brały, to dojedzie do mnie kolega Piotr i będziemy łowić sobie we dwa. Dobra, czerwone robaki. Nie mam ich za wiele, widzę. Chyba że się pochowały. Pochowały się skubańcy. Dobra, ten. Załóżmy go na haczyk. O. I do tych czerwonych robaków robaka dołożymy białego razy dwa. Taka kanapka. Czy będzie skuteczna? Zobaczymy. Zaraz może jeszcze pójdę po zanętę i spróbuję rozrobić zanętę i sypnąć chociaż trochę. Zbyt daleko nie będę rzucał. Tak w miarę na pograniczu prądu i wirków. Zobaczmy, jak tutaj głęboko będzie jeszcze. Schodzi, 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 schodzi. Dopiero spadło na dno. No i dobra. I ustawmy.
Dobra. Chyba będzie git. Jeszcze trochę podciągnę. O, jest teraz git. Dobra, bierzemy drugą wędkę. A drugi zestaw zrobimy dwa białe robaki i jedno ziarko kukurydzy. I tak. Hmm. Trzeba obserwować wędkę, no może coś się zadzieje. Liczę na to, że się coś zadzieje dzisiaj. Chociaż pierwszą rybę w tym roku z Bugu złapać byłoby bardzo, bardzo przyjemnie i miło. Dobra, drugi zestaw, żeby nie było rwania. Tam. Niech stoi. Opada, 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 opada. I opadło. No i zobaczymy, co dziś da Bóg. Coś skubie, coś skubie, ty czy ko, czy, czy... Jest pierwsza ryba. O la la! Jest pierwsza ryba z Bugu. No proszę. Udało się. Jest to mały, mała sapa. Mała sapa, ale jest. Pierwsza ryba z sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego na Bugu. Mała sapa, czerwony robak z białym. Bardzo malutka, ale to może będzie prorokiem, że będzie tutaj coś większego. Także nie będziemy jej przetrzymywać. Wraca od razu do wody. Papa, przyprowadź większe. <laughs> Stanęła sobie i stoi. I odpływa. Pod prąd. Super. Pierwsza ryba dzisiaj jest. Może będzie coś więcej.
O, ale widziałeś? Co to było? No ale jakiś duży. Mam nadzieję, że się nagrało. Było branie?
Branie, to jest takie branie, że kurwa, o jest.
Jest ryba. Jest u Piotrka ryba. Płotka. Płotka.
Płotka.
Czyli kolejny gatunek. Czyli też są tutaj płotki. Może są i gruntowe te duże, co?
Tak, tak.
Na co? Kukurydza czerwony?
Białe z czerwonym.
Biały z czerwonym. Płoteczka, taka płoteczka, taka, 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 taka. <laughs> Lub. Poszło. Widzisz? No, dawaj mocniej. Oj, na tej też. Ty, co tu się dzieje? <laughs> Ty, no nie wiem. Patrz, patrz, patrz.
Z prawej strony pilnowałeś, tak się zastanawiałem, czy nie stuknąłeś nogą.
Nie, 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 na dwóch wędkach.
Tylko że chyba nie.
Co się rozkręciły?
One się szybko rozkręciły, jak się przekręciły.
No, która?
No, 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 no.
No nie wiem którą, bo na obydwu szarpię. Wodzę oczami raz na jedną, raz na drugą. O, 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 no. <laughs> No, naprawdę, no nie wiem, którą, którą patrzeć. Na której będzie mocniej. Chyba jest. Nie, nie ma. Ale od razu było branie. Ale rzucamy po raz kolejny i poczekamy chwilę. Jak tak? Jak było branie od razu w, po wrzucie. Może one tutaj stoją. Podciągnąć do napięcia wędki. I czekamy.
Miało być branie od razu po rzucie. Tak jak przed chwilą. No i całkowite odcięcie. Zero brań od jakichś piętnastu minut. Mam wrażenie, że te ryby sobie chodzą tutaj stadem. Jak najdzie stado, to jest branie za braniem, bo jak przyjechaliśmy, to długo, długo nic nie było, żadnych brań. Później zaczęły się brania praktycznie na dwie wędki. To złapałem jedną rybkę, żadnej więcej nie udało się przyciąć, bo były brania takie delikatne. I po jakichś piętnastu do dwudziestu minutach takich intensywnych, intensywnych brań całkowicie odcięło. Żadna wędka się nie rusza, jak zaczarowana. Jeszcze chwilę posiedzimy tutaj, bo dzisiaj tak, taki szybki rekonesans, można powiedzieć, rzeki Bug. No i przeniosę się może gdzieś na jakieś inną, na jakąś inną rzekę. Zobaczę jeszcze, co się dzieje. No ale jeszcze jakieś pół godziny tutaj posiedzimy i poczekamy. Może znowu podejdzie fala i uda się złowić większą rybkę. Mamy rybę, mamy rybę. Jest ryba. O, i była. I się spięła. Dosłownie przy samym brzegu. No jest ryba. Jest kolejna jakaś rybka. Nie za duża, bo już czuję, że nie ma jakiegoś tam wielkiego oporu. A tym razem krąpik. Krąpik się przymeldował. Krąpik, krąpik. No, poczekaj. O, taki krąpik. Płyń. No, zmykaj. A, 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 a. Nie na brzeg, dzikusie. <laughs> No poradzi se? Nie w brzeg. Idzie wzdłuż brzegu.
Coś jej się pomyliły azymuty w tamtą stronę. W tamtą stronę. O. Ale ładnie odchodzi. No i z nad rzeki Bug przeniosłem się nad rzekę Krznę. Popróbujemy tutaj coś złowić na feder. Co się uda, zobaczymy. Feder ten sam, zestaw ten sam, tylko tutaj troszeczkę dłuższy zrobimy przypon. O, taki siedemdziesiąt centymetrów. I będziemy wyrzucać na środek rzeki i bardziej przy brzegu. Czy będą się meldować jakieś ryby? Poczekamy, zobaczymy. Co jest? Było piękne branie, ale niestety ryby nie ma. Ryba się nie wpięła. Ale to nic, nie poddajemy się. Zakładamy przynętę po raz kolejny i wyrzucamy. Widzieliście to? I znowu niezapięta ryba. Czemu znowu nie zapięta? Bożem się zagapił. Bożem się mocno zagapił. Ale to nic. Do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka. Ale szarpnięcie, czy poprawi? Szarpnięcie było piękne. Czy zabrał chlebek? Czy nie? Bardziej stawiam na to, że zabrał, ale poczekam jeszcze dosłownie. Nie, jeszcze jest, jeszcze jest. Jeszcze próbuję.
Mamy rybę, ale mamy rybę razem z zielem i z zaczepem. Ciągnę ziele. Mam nadzieję, że ryba jeszcze jest. Albo i nie ma już. Ale dociągniemy, zobaczymy. Nie bardzo chcę podchodzić tam, żeby nie spalić sobie miejscówki. Nie wiem, czy coś tam jeszcze zostało się z ryby. To chyba niekoniecznie. Tak jest, nie ma. Niestety przez ziele, takie oto ziele, ryba się wyrybowiła. Wypięła. No cóż. No cóż. Gdzieś coś z wiosny zaczyna to spływać. Była ryba, ale niestety nie wpięłem. A dlatego, że miałem za luźno kołowrotek ustawiony. Teraz trzeba go już dopiąć. Ajajajajajaj. Poczułem ją przez chwilę, dosłownie przez krótką chwilę była. Podciąga, podciąga. Już chciałem ciąć, ale jeszcze się wstrzymałem. To jest, to są na razie skubnięcia. Czekam na potężne branie. Fajnie czuję na ręce stuknięcia. Znowu delikatne, delikatnie, delikatnie coś cmokta te ciastko. No, przydałoby się jakieś takie branie na pół wędki.
Pstryka. Na razie pstryka. Może to być mały klenik albo duży, ostrożny. No, klik, taki porządny. Porządny klik. I tniemy. No i kończymy jednak dzisiaj wędkowanie. Kilka ładnych brań. Dwie ryby na kiju, jedna holowana z zielem, ale się spięła. Druga poczułem dosłownie przez setne sekundy ją na kiju, była fajna. No i teraz stanęło całkowicie. No i myślę, że trzeba kończyć dzisiejszy dzień, ponieważ mam jeszcze jakąś tam sprawkę do załatwienia. Ale myślę, że trzeba będzie się wybrać jeszcze znowu nad rzekę Bug i już posiedzieć troszeczkę dłużej jak dzisiaj i spróbować połowić więcej ryb. Przede wszystkim, przede wszystkim większych. Czy się to uda, to jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam do subskrypcji. Wtedy będą Wam przychodziły powiadomienia o odcinkach, które wskoczyły i nie przegapicie, gdzie, co bierze, na co i o jakiej porze. Także tyle z dzisiaj. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!